Siema, z tej strony Rixet i zapraszam Was na moją kolekcję Soniców. Film jest na trzydzieste pierwsze lecie Sonica, więc enjoy! W skład mojej kolekcji wchodzą gry na P S cztery, P S trzy, P S dwa, P C T, P S P, Nintendo Switcha, Nintendo Wii, gra planszowa, komiksy oraz film Blu-rayu. A także wchodzą jeszcze takie gadżety jak breloki czy głupeczki z premiery dwóch części filmu. Zacznijmy od gry na PlayStation cztery. Pierwsza gra to jest Sonic Mania Plus, czyli poszerzona wersja Sonic Mania z dwa tysiące siedemnastego roku. Właściwie to Sonic Mania była początkowo cyfrowa, ale później rok temu wydano wersję pudełkową. No i tu, tutaj mamy piękną holograficzną okładkę, a tutaj artbooka. No i taka okładka dwustronna podstawowej płyty. Okay. I tak tutaj się prezentu-, prezentuje. Okay. Kolejna gra to jest Sonic Forces, też na PlayStation cztery w edycji, w edycji Deluxe. I tutaj macie takie słynne pocztówki, ale nie będę ich wyciągał. No i tutaj macie płytę. Kolejna gra to jest Sega Mega Drive Classics. Co prawda tutaj nie, nie ma Sonic w tytule, ale za to występuje tutaj kilka Soniców klasycznych. Ok. Tutaj jest taki spoko plakat. No i tutaj płyta. Ok. Kolejna gra to jest Sonic Racing, czyli kolejny wyścigowy tytuł z Soniciem. Wtedy to, to by było Sonic and Sega All Star Racing i Transformed. Ale tutaj to są same postacie Sonica. Tak to się prezentuje z tyłu. I tutaj instrukcja i płyta. Dobra. Dalej mamy Sonic Colors Ultimate, czyli remaster Sonic Colors w, edy-, w edycji Deluxe z takim, z takim breloczkiem z, z małym Soniciem z filmu. I tu, tutaj tak, tak, tak wychodzi tył. Tak wygląda breloczek z Baby Soniciem z filmu. A, a tutaj normalna płyta. Sorry. O tak, tak to się prezentuje. No i tutaj mamy, mamy kod na, dodat-, na dodatki, które są jedynie w tej edycji i płytę. Ok, to było wszystko na P S cztery. Teraz, teraz chodźmy do gier na P S trzy. Gra na P S trzy Sonic Unleashed, jeden z moich ulubionych tytułów. Niestety w wersji Essentials, no ale to chyba mi, mi coś nie przeszkadza. O, a tutaj przechowuję akurat ulotki z Sonica dwa. Tak. Instrukcja jest pod tymi ulotkami, a tutaj jest płyta. Ok. Kolejna gra to jest Sonic the Hedgehog, czy jak ludzie mówią na to Sonic dwa tysiące sześć czy Sonic sześć, i czyli jedna z naj-, najgorszych gier serii, którą, która mi się akurat podoba. Występują akurat błędy, ale Mi akurat się, mi akurat się ta gra podoba, no i wcale na nią nie narzekam. Kolejna gra to jest Sega Superstars Tennis, czyli, czyli właściwie to gra z większości, większością postaci, postaci Segi. Oczywiście tutaj Sonic w grze nie występuje, ale widzimy go tutaj na pudełku. Ok. Moim zdaniem to w sumie, w sumie dobra gierka. No byłem sobie trzy lata temu w seksie, więc. Kolejna gra to jest Sonic and All Star Racing Transport. Edy- oczywiście też w edycji li limitowanej. Mój pierwszy Sonic na P S trzy. Mi się akurat ta gra podoba. Nie wiem, niektóre misje są takie ok i ostatnio w to nie grałem, ale może kiedyś jeszcze wrócę do tego. Kolejna gra to jest Sonic and Sega All Star Racing, czyli właściwie to, to prequel tego, tego Transport, czy, czy jak tam, nie wiem. Oczywiście to, to nadal jestem na samym początku, jeszcze gdzieś, ale może jeszcze też pewnego dnia do tego wrócę. Ale w sumie to spoko się gra. Dalej mamy Sonic Generations na PlayStation trzy. Ogólnie to była moja pierwsza gra z Soniciem. Wtedy to jeszcze na pecety. Ok, tutaj klasyczny Sonic i współczesny Sonic. I tutaj akurat brak płyty, no bo płyta siedzi w P S trzy, ale nie chcę się jej wyjmować. To były gry na P S trzy, więc teraz lecimy do gry na P S dwa. Pierwsza gra to na P S dwa to jest Sonic Heroes. Niestety w edycji Platinum, no niestety pluję na takie wersje. Ok. Tak to wygląda. No i niestety tak, taka szara płyta. Shadow the Hedgehog, czyli gra poświęcona jednej z, jednej z, post-, z postaci Sonica. Shadow the Hedgehog. Ogólnie to, to gra mi się nawet podoba. Czytałem, że po-, słyszałem, że podobno przez wielu fanów też była zjechana, ale ja mam swoje zdanie. Kolejna gra to jest Sega Superstars, czyli, czyli też podobnie jest jak Sega Superstars Tennis, tylko że tutaj to jest po prostu Sega Superstars. Gra wydana na, na EyeToya, na P S dwa, czyli na tą kamerkę. Ja niestety jej nie lubię, no bo wiecie, dziwnie mi się steruje w to. Dziwne w ogóle ma sterowanie, więc. Następna gra to jest Sonic Riders Zero Gravity. Wyrwałem sobie dwa lata temu, jeszcze nie ruszony, ale może w przyszłości to, to zrobię. I tutaj też nie ma, nie ma płyty, no bo akurat się, gra siedzi w P S dwa. Następna gra to jest Sonic Mega Collection Plus, czyli taka gra kompilacyjna, gdzie zawiera większość klasyków, no i jeszcze, no jeszcze gry dodatkowe, które nie należą do serii Sonic the Hedgehog. Ale tak to wygląda. Taka spoko płyta w sumie i instrukcja. Tak. To były gry na P S dwa. Teraz gry na P S P. Sonic Rivals, czyli pie-, pierwszy i mój, mój jedyny Sonic na P S P. Tak, taki platform, tak, taka platformówka, wyścigówka.
I taka, no i takie płytki do P S P. Tak. Dobra, to było wszystko na P S P. Ja może kiedyś kupię sobie jeszcze Sonic Riders dwa, ale to jeszcze może kiedyś zobaczę. Teraz gry na P C-ty, czyli Sonic and All Star Racing Transformed. Mam to, mam to też na P S, na P S trzy, ale to oczywiście była moja pierwsza wersja zakupiona. Oczywiście mamy, za-, mamy klucz do Steama, więc jeśli, jeśli włożycie tą, tą grę do komputera, to i to tutaj macie kod i możecie wpisać i nie będziecie musieli już korzystać z, z tego pudełka. Kolejna gra to jest Sonic Generations, czyli moja pierwsza gra z Soniciem, w dodatku pierwsza na P C-ty. I, i to jest to samo co Sonic and Sega All Stars Transformed, czyli po prostu wkładasz płytę do komputera i po prostu aktywujesz, aktywujesz kod, który jest tutaj w instrukcji. No i, no i potem nie musisz już z tego korzystać w ogóle. Teraz przechodzimy do gier na Switcha. Pierwsza gra to jest Super Smash Bros. Ultimate. Co prawda tutaj Sonic nie występuje wcale, nie występuje wcale na okładce ani w tytule, ale wiadomo, że tutaj jest grywalną postacią. No i takie fajne tło na Switchu. Hm. Te pudeł-, te pudełka mają w ogóle fajne tła. Szczerze. Kolejna gra to jest Sonic Forces. Oczywiście w edy-, w edycji zwykłej. Chciałem, chciałem sobie do-, dodać tą, tą edycję limitowaną, ale czy bonusową, ale po prostu wszystkie się wyprzedały. Trochę szkoda, ale ważne, że to mam. Kolejna to jest Sonic Mania Plus. Też na Nintendo Switcha. Więc, co, jak wiecie, mam też to na P S cztery i, i pokazywałem, jak to wygląda, ale tutaj w ogóle nie będę, nie będę wykorzystywał. Ale chociaż m-, mogę wam pokaz-, pokazać to. To były gry na, na Switcha, więc teraz chodźmy do gier na Wii. Okay. Pierwsza gra to jest Sonic and the Black Knight, czyli gra, gra, w którą jeszcze nie grałem, ale niedługo może zagram. Ale na razie muszę do tego nunchucka do Wiilota kupić. Dobra, tak to się prezentuje. Kolejna gra to jest Sonic and the Secret Rings, czyli pierwszy tytuł na Wii. I, i ogólnie to, to sterowanie ma okropne. Serio. Ale póki co jestem na samym początku i muszę się jeszcze bardziej przyzwyczaić do tego Wiilota. Ostatnio na Wii nie grałem, więc nie dziwcie się. Następna gra to jest Sonic Colors, czyli ostatni tytuł na Wii. I, to, i tutaj mamy fajną płytę, instrukcję. Ok. I ostatnia gra na Wii, czyli Sonic Unleashed, czyli w wersji S D. Oczywiście mam też Sonic Unleashed na P S trzy, ale to są komplet-, kompletnie inne gry w ogóle. Ta wersja ma akurat mi się coś nie podoba. No wiecie, to sterowanie w ogóle boli. No i, tu, no i tutaj, tutaj też nie ma płyty, no bo płyta sobie siedzi w konsoli. I za-, zapomniałem, kiedy w ogóle grałem to ostatni raz, chyba gdzieś rok temu. Teraz, teraz film Sonic szybki jak błyskawica na Blu-rayu. Tak.
I tutaj taka płyta przezroczysta. Nie wiem. A właściwie to tutaj jest wydanie po niemiecku, no bo, no bo jak wiecie, jak to zamawiałem, to, to wydania polskiego nie było. No, a ja chciałem jakoś ten film dobrać, więc, więc dorwałem wydanie niemieckie, no bo tutaj akurat też jest polski dubbing i napisy. Kolejna rzecz to jest, to jest nie kolejna gra, ani, ani coś takiego, tylko, tylko gra planszowa. Sonic Super Drużyny. Okay. I tutaj takie fajne, takie fajne, fajne figurki. Co prawda jeszcze nie do końca ograne, ale zamierzam. Teraz komiksy od I D W. Okay, tom pierwszy, tom drugi, tom trzeci i tom czwarty, czyli ten najnowszy, co ostatnio wyszedł. No i kolejne rzeczy to są, to są pozostałe gadżety. Czyli zacznijmy od tego, czyli, czyli to coś, coś z Maka. Dorwałem sobie. Tak wygląda ta cudzysłowie plansza. I teraz, teraz breloki. To jest Sonic jako podstawka do pada czy, czy telefonu. Z-, zależy, co, zależy co, co włożysz. A tutaj mamy, mamy kubki z, z, premier, z premiery dwóch części filmu i, i takimi fajnymi figurkami.
Teraz gry cyfrowe. Sonic dwa, Sonic jeden, Sonic the Fighters, Sonic Adventure i Sonic C D.
Ok, teraz na Nintendo Switcha, czyli Sega Ages Sonic the Hedgehog dwa, Sonic Origins, które dwudziestego trzeciego czerwca, czyli w, już w dzień urodzin Sonica wychodzi, i Sega Ages Sonic the Hedgehog jeden. Teraz jeszcze zostały gry na Steama i na telefon. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. A, i wszystkiego najlepszego, Sonic. Aby ten rok był dobry dla Ciebie. To tyle. Cześć!